W świecie nieustannie poszukującym znaków, pomysł, że antychryst już przybył, jest niczym innym jak intrygującym. Przez wieki teksty religijne ostrzegały przed postacią, która oszuka ludzkość, a teraz niektórzy uważają, że sam papież Franciszek nawiązał do tej mrocznej przepowiedni. Ale co to oznacza dla nas dzisiaj? Jak odróżnić mit od rzeczywistości w tak złożonym duchowym krajobrazie? Czy to możliwe, że antychryst jest już wśród nas, ukryty na widoku, wykorzystując wpływy polityczne i religijne do kształtowania świata? A jeśli tak, to w jaki sposób możemy przygotować się na chaos, który ma nastąpić? Te pytania wymagają starannego rozważenia. Idea antychrysta była częścią proroctw religijnych od tysiącleci, często opisywana jako postać o ogromnej mocy i oszustwie. Zgodnie z biblijnymi ostrzeżeniami, osoba ta osiągnie globalne znaczenie, wprowadzając w błąd narody i nakazując lojalność. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zacznijmy od początku. Chociaż interpretacje są różne, jedno jest pewne. Wierzący są wezwani do zachowania czujności. Biblia kładzie nacisk na bycie czujnym na znaki, ponieważ oszustwo nie przyjdzie w postaci rażącego zła, ale raczej w przebraniu sprawiedliwości. Ostatnie wypowiedzi papieża Franciszka ożywiły dyskusję na temat roli antychrysta we współczesnych czasach. Historycznie rzecz biorąc, chrześcijaństwo protestanckie łączyło papiestwo z tą postacią, co wywołało wielowiekową debatę. Teraz, gdy globalne niepokoje i upadek moralny stają się coraz bardziej widoczne, niektórzy uważają, że te ostrzeżenia są bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Chociaż papież powstrzymał się od wskazywania konkretnych osób, spekulacje wirowały, a niektórzy nawet sugerowali takie postacie jak Jared Kushner jako potencjalnych kandydatów. Jego wpływowa rola w międzynarodowej dyplomacji, szczególnie na Bliskim Wschodzie, podniosła brwi w niektórych kręgach, ponieważ rezonuje ze starożytnymi proroctwami o przywódcach, którzy będą kształtować globalne wydarzenia prowadzące do czasów ostatecznych. Na przykład w Księdze Daniela znajduje się wzmianka o postaci, która powstanie wśród rogów bestii symbolizującej autorytet i władzę. Przywódca ten oczaruje masy obietnicami pokoju, ale ostatecznie podważy autorytet Boga, przekręcając prawdę dla własnego zysku.
Jakkolwiek niepokojące mogą być te opisy, służą one jako przypomnienie, że czujność i duchowe rozeznanie są niezbędne. Prawdziwa bitwa toczy się nie tylko o wydarzenia zewnętrzne, ale także o zachowanie jasności i mądrości w świecie coraz bardziej zamazanym przez oszustwa. Podczas gdy świat koncentruje się na transakcjach politycznych i postępie gospodarczym, niektórzy dostrzegają mroczną narrację rozgrywającą się za nagłówkami gazet. Wyobraźmy sobie zaawansowany technologicznie szczyt w rozległym mieście, gdzie najbystrzejsze umysły zbierają się, aby omówić przyszłość globalnego przywództwa. Wśród nich pojawia się Jared Kushner, charyzmatyczny, myślący przyszłościowo przywódca, który wydaje się posiadać klucz do rozwiązania największych problemów świata. Jego obietnice jedności, pokoju i technologicznej utopii spotykają się z aplauzem przywódców na całym świecie. Jednak pod tą fasadą zaczynają pojawiać się subtelne oznaki, że nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Zaczyna się od plotek, że dojście Kushnera do władzy nie było przypadkowe. Jego nagły wpływ na kluczowe decyzje polityczne i gospodarcze wydaje się zbyt dobrze zaplanowany, zbyt zaaranżowany. Krążą historie o dziwnych sojuszach i tajnych spotkaniach, a niektórzy twierdzą, że te interakcje są echem odwiecznych ostrzeżeń przed osobą, która oczaruje świat, zanim ujawni swój prawdziwy, destrukcyjny plan. Jak ostrzega Biblia w drugiej liście do Koryntian jedenaście czternaście, sam szatan podszywa się pod anioła światłości, przypominając nam, że nie wszystko jest takie, jakim się wydaje. Wszyscy doświadczamy momentów, w których obietnice pokoju i postępu wydają się zbyt dobre, by im się oprzeć, ale pojawiają się wątpliwości, a ukryte plany zaczynają wychodzić na powierzchnię. W takich chwilach rozeznanie prawdy jest niezbędne do utrzymania silnej i niezachwianej wiary. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występów Jezus. Ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim skończą się nakłady. Ta wersja jest kontynuacją poprzedniego tekstu i zawiera elementy perswazyjne, których szukasz. Daj mi znać, jeśli chciałbyś wprowadzić jakieś poprawki.
W odległej wiosce, z dala od splendoru międzynarodowych szczytów, starszy uczony natrafia na starożytny tekst zapomniany przez wieki. Wyblakłe strony mówią o władcy, który powstanie nie dzięki brutalnej sile, ale dzięki manipulacji wiedzą i technologią. Ten przywódca, jak ostrzega tekst, zaoferuje światu nie królestwo sprawiedliwości, ale cyfrowe imperium, które zwiąże ludzkość niewidzialnymi łańcuchami. Gdy światowi przywódcy gromadzą się, by wspierać Kushnera, jego wizja przyszłej utopii wydaje się zbyt piękna, by mogła być prawdziwa. Za zamkniętymi drzwiami zaczynają pojawiać się szepty o systemach nadzoru, które śledzą każdy ruch jednostek. Jego obietnica pokoju jest poparta wdrożeniem nowych technologii, które, choć innowacyjne, niesamowicie przypominają dawne proroctwa, gdzie znak nie tylko na dłoni lub czole, ale w samym społeczeństwie staje się narzędziem kontroli. Księga Objawienia trzynaście szesnaście szesnaście ostrzega, że Antychryst sprawi, że wszyscy otrzymają znamię, tak, że nikt nie będzie mógł kupować ani sprzedawać, jeśli nie będzie miał znamienia. Tymczasem doniesienia przywódców religijnych, którzy po cichu wyrażają zaniepokojenie, są w dużej mierze ignorowane. Ostrzegają oni przed subtelną erozją duchowej wolności, wskazując na zmiany w autorytecie moralnym, które wydają się być zgodne ze starożytnymi przepowiedniami o antychryście. W miarę jak Kushner nabiera rozpędu, świat staje przed krytycznym wyborem: przyjąć oferowaną przez niego przyszłość lub wziąć pod uwagę ostrzeżenia historii i Pisma Świętego. Scena jest przygotowana na to, co może być największym oszustwem, jakie ludzkość kiedykolwiek znała. Niezależnie od tego, czy wydarzenia te są powiązane ze starożytnymi proroctwami, czy po prostu machinacjami współczesnej władzy, jedno jest pewne: w grę wchodzą siły, które sięgają daleko poza to, co na pierwszy rzut oka. Gdy świat balansuje na krawędzi bezprecedensowego zamieszania, ludzkość zaczynają ogarniać dziwaczne i niewytłumaczalne wydarzenia. Na pustyniach Bliskiego Wschodu tajemnicze, niesezonowe powodzie niszczą całe wioski, podczas gdy w miastach niebo zmienia kolor na krwisto-czerwony podczas zaćmień słońca, podsycając powszechny strach.
Zjawiska te wydają się być odosobnionymi wydarzeniami, ale ci, którzy znają biblijne proroctwa, rozpoznają je jako oznaki znacznie większej kosmicznej walki. Świat wydaje się być gotowy na konfrontację z siłami przekraczającymi ludzkie pojmowanie. Jared Kushner, obecnie prominentna postać w globalnej polityce, jest postrzegany przez niektórych jako ktoś więcej niż tylko dyplomata. Jego propozycje zjednoczenia walczących narodów i przewodzenia futurystycznej wizji pokoju zyskały popularność wśród światowych przywódców. Jednak za kulisami pojawiają się szepty o zawieranych w tajemnicy sojuszach i spotkaniach owianych tajemnicą. Pojawiają się doniesienia o testowaniu dziwnych technologii, urządzeń, które monitorują jednostki na niemal inwazyjnym poziomie, a wszystko to w imię globalnego bezpieczeństwa. Czy może to być początek znaku przepowiedzianego w Piśmie Świętym, symbolu kontroli nad tymi, którzy poddają się władzy jednego przywódcy? W odległym klasztorze wysoko w górach grupa naukowców odkrywa starożytny manuskrypt, który od dawna uważany jest za zaginiony. Kruchy tekst mówi o władcy, który powstanie dzięki manipulacji, a nie wojnie. Odkrywając rozwój tych wydarzeń, nie zapominaj, że dalszy wgląd w te rewelacje jest na wyciągnięcie ręki. E-book jest nadal dostępny, ale liczba pozostałych egzemplarzy jest ograniczona. Zdobądź swój, zanim zniknie. Przywódca ten, zgodnie z manuskryptem, zapoczątkowałby erę, w której ludzkość nieświadomie oddałaby swoje wolności w zamian za obietnicę bezpieczeństwa. Naukowcy są oszołomieni, gdy rysują podobieństwa między tymi przewidywaniami a obecnym globalnym klimatem, w szczególności szeroko zakrojonymi reformami i nowymi technologiami, których orędownikiem jest Kushner. W miarę wdrażania tych reform pojawia się coraz więcej osobliwości. Niewielkie, niemal niezauważalne zmiany w prawie różnych krajów zaczynają się do siebie dopasowywać. Subtelne, ale znaczące zmiany, które pozwalają na globalny rejestr obywateli. Tymczasem przywódcy religijni wyrażają coraz większe zaniepokojenie. Wśród nich podziemna grupa chrześcijańskich misjonarzy zaczyna rozpowszechniać ostrzeżenia, powołując się na słowa z Księgi Objawienia czternaście dziewięć, które ostrzegają, że jeśli ktoś odda pokłon bestii i jej obrazowi i przyjmie jej znamię na swoje czoło lub rękę, będzie pił wino gniewu Bożego. Misjonarze ci, kierując się przekonaniem, że koniec jest bliski, zaczynają organizować tajne spotkania, mając nadzieję przygotować wierzących na nadchodzące próby.
Podczas tych spotkań opowiadane są historie o dziwnych symbolach pojawiających się w dużych miastach oraz o nowej odznace lojalności testowanej na wybranych populacjach pod pozorem bezpieczeństwa narodowego. Wzór jest nieomylny dla tych, którzy obserwują znaki. Przywódca, który obiecuje zbawienie, ale żąda niezachwianej lojalności, zarówno politycznej, jak i duchowej. W miarę jak wpływy Kushnera rosną, świat staje przed niewygodnym dylematem. Pokój, który oferuje, wydaje się zbyt dobry, by z niego zrezygnować, ale podstawowe koszty, kontrola i nadzór stają się coraz bardziej widoczne. Wielu światowych przywódców, desperacko pragnących stabilności, przyjmuje jego wizję, podczas gdy cichy opór zaczyna się formować. W podziemnych kościołach wierzący zbierają się, trzymając się swojej wiary, nawet gdy Izajasz czterdzieści jeden dziesięć przypomina im: nie bój się, bo jestem z tobą, nie lękaj się, bo jestem twoim Bogiem. Gdy zbliża się ostateczna rozgrywka, na horyzoncie pojawia się przepowiedziana bitwa Armageddon. W starożytnej dolinie Megiddo w Izraelu siły dobra i zła zderzą się w konflikcie, jakiego jeszcze nie było. Jared Kushner, postrzegany przez niektórych jako powiązany z Antychrystem, znajduje się w centrum tych spekulacji. Jego awans w globalnej polityce i wysiłki na rzecz pokoju są postrzegane przez wielu jako wypełnienie starożytnych proroctw dotyczących czasów ostatecznych. Pismo Święte opisuje to kataklizmiczne wydarzenie, w którym Antychryst i jego zwolennicy zmierzą się z Chrystusem i jego niebiańską armią. Księga Izajasza trzynaście jedenaście ostrzega: ukarze świat za jego zło, bezbożnych za ich grzechy. Moment ten, znany jako panowanie milenijne, zapoczątkuje tysiącletni pokój, w którym Chrystus będzie panował wraz z wiernymi. Jednak nawet w tym czasie pokoju utrzymuje się zagrożenie ciemnością. Po tysiącleciu szatan zostanie na krótko uwolniony, by poprowadzić ostatnią rebelię, która zostanie szybko pokonana. Potem nastąpi sąd ostateczny, podczas którego umarli zostaną wskrzeszeni i osądzeni według swoich uczynków. Jana pięć dwadzieścia dziewięć mówi o tym momencie: ci, którzy czynili dobro, powstaną do życia, a ci, którzy czynili zło, powstaną na potępienie. Papież Franciszek dodał do tego oczekiwania, ujawniając, że Antychryst jest już wśród nas, czekając na odpowiedni moment, by uderzyć. Jego ostrzeżenie ożywiło debaty wśród teologów, z których wielu wskazuje na powiązania Kushnera z globalną polityką i symbolikę liczby sześćset sześćdziesiąt sześć.
Niezależnie od tego, czy Kushner jest antychrystem, czy nie, znaki wydają się sugerować, że świat zbliża się do wypełnienia proroctwa. Zrozumienie znaków czasu jest kluczowe. Aby uzyskać bardziej kompleksowe spojrzenie na zgodność tych wydarzeń z proroctwami, pobierz e-booka, dopóki jest jeszcze dostępny. Zostało już tylko kilka egzemplarzy. Dla wierzących przesłanie jest jasne: bądźcie czujni i wytrwali. Jak zachęca list do Efezjan sześć jedenaście, przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli przeciwstawić się planom diabła. Bitwa o przyszłość ludzkości już trwa. Teorie dotyczące Antychrysta ewoluowały na przestrzeni wieków z różnymi interpretacjami próbującymi wskazać, kim lub czym może być ta zwodnicza postać. Jedna z teorii zakłada, że Antychryst może wyłonić się jako przywódca religijny, być może nawet z samego Kościoła. Na przestrzeni dziejów idea ta wywoływała nieufność wobec duchowych autorytetów, zwłaszcza jeśli chodzi o tych, którzy mają ogromny wpływ na globalne społeczności religijne. Niektórzy wierzący powołują się na drugi list do Koryntian jedenaście, trzynaście, czternaście, gdzie mowa jest o fałszywych apostołach, którzy maskują się jako przedstawiciele światła, co sugeruje, że Antychryst może powstać pod pozorem prawości, potajemnie działając przeciwko wartościom chrześcijańskim. Taka możliwość budzi obawy, że postać działająca w ramach ugruntowanych struktur religijnych mogłaby sprowadzić ludzi na manowce z dala od prawdy Ewangelii. Alternatywna teoria przyjmuje bardziej niekonwencjonalny obrót, proponując, że Antychryst może w ogóle nie być człowiekiem. Zwolennicy tego poglądu spekulują, że zaawansowana obca technologia lub istoty z innego świata mogą oszukać ludzkość na wielką skalę, zacierając granice między science fiction a rzeczywistością. Zwolennicy ci twierdzą, że moc Antychrysta może pochodzić z manipulacji przez niewidzialne siły, koncepcja, która zyskała popularność w niektórych kręgach. Chociaż teorie te mogą różnić się formą, jeden wspólny wątek utrzymuje się. Antychryst będzie mistrzem oszustwa. Jak ostrzegał Jezus w Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery, fałszywi prorocy i Mesjasze będą czynić znaki i cuda, aby zwieść, jeśli to możliwe, nawet wybranych. Czy to poprzez kontrolę polityczną, manipulację religijną, czy nadprzyrodzony wpływ, powstanie Antychrysta wystawi na próbę wiarę i rozeznanie wierzących. Chodzi oczywiście o to, jak wierzący powinni przygotować się na tak powszechne oszustwo.
Deklaracja papieża Franciszka, że antychryst jest już wśród nas, zwiększyła pilną potrzebę duchowej czujności. Według papieża postać ta czeka na odpowiedni moment do działania, a chrześcijanie muszą być przygotowani na stawienie czoła tej duchowej bitwie. Dla tych, którzy podążają za Chrystusem, odpowiedź znajduje się w Piśmie Świętym. List do Efezjan sześć dwanaście przypomina nam, że nasza walka nie toczy się przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko władcom, władzom i mocom tego mrocznego świata. Uzbrojeni w to zrozumienie, wierzący są wezwani do poszukiwania mądrości poprzez modlitwę i studiowanie, polegając na Duchu Świętym, który poprowadzi ich przez te trudne czasy. W czasach niepewności trwanie w wierze jest ważniejsze niż kiedykolwiek. Podczas gdy świat stoi w obliczu rosnącego zamieszania i chaosu, wierzący muszą pozostać zakotwiczeni w prawdzie nauk Chrystusa. W miarę jak wpływ antychrysta po cichu się rozprzestrzenia, potrzeba silnego duchowego fundamentu staje się jeszcze wyraźniejsza. Nauki Jezusa przypominają nam, że wiara zbudowana na solidnym gruncie przetrwa bez względu na to, jak burzliwe mogą być czasy. Żyjemy w czasach, w których oszustwo przybiera różne formy. Fałszywe ideologie i moralne sprzeczności powstają, dążąc do erozji rdzenia chrześcijańskich wartości. Antychryst, który według niektórych już działa, subtelnie wpływa na społeczeństwa, przekręcając prawdę dla własnych celów. Pismo Święte wzywa nas jednak do czujności. W liście do Efezjan pięć, piętnaście, szesnaście ostrzega nas. Uważajcie tedy bardzo, jak żyjecie, nie jako nieroztropni, ale jako roztropni, wykorzystując każdą sposobność, gdyż dni są złe. Ukryte prawdy tych globalnych wydarzeń mogą być jaśniejsze niż się wydaje. Jeśli szukasz lepszego zrozumienia, e-book jest dostępny do pobrania. Zostało już tylko kilka egzemplarzy. Jako wierzący nasze działania muszą odzwierciedlać prawdę, którą wyznajemy. Nie wystarczy znać Pismo Święte. Musimy żyć nim na co dzień. W każdym spotkaniu mamy szansę zademonstrować miłość i nadzieję, które przychodzą przez Chrystusa. Czy to w czasach pokoju, czy w obliczu duchowej wojny, nasza wiara musi świecić jako świadectwo Bożej mocy. To z kolei pomaga innym dostrzec przemieniające światło Ewangelii, nawet w świecie, na który coraz większy wpływ ma duch Antychrysta.
W takich chwilach kluczowe jest rozeznanie. Wielu zostanie zwiedzionych, ale ci, którzy szukają Bożej mądrości, rozpoznają różnicę między prawdą a kłamstwem. List do Hebrajczyków pięć czternaście mówi nam, że pokarm stały jest dla dojrzałych, którzy przez ustawiczne używanie go wyćwiczyli się w odróżnianiu dobra od zła. Dzięki tej mądrości możemy stać mocno, opierając się naciskom, by dostosować się do fałszywych nauk lub poddać się strachowi. Jeśli ten post skłonił cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij go polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super dzięki. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Zamiast martwić się, Pismo Święte zachęca nas do skupienia się na obietnicy Bożej ochrony. Jak zapewnia nas Psalm czterdzieści sześć jeden, Bóg jest naszą ucieczką i siłą, zawsze obecną pomocą w kłopotach. W tych trudnych dniach jesteśmy wezwani do zaufania Jego planowi, wiedząc, że pozostaje On suwerenny nawet wtedy, gdy świat wydaje się pogrążać w chaosie. Ostatecznie naszą rolą nie jest bać się przyszłości, ale przygotować się na nią z wiarą. Biblia obiecuje, że Jezus powróci, a w tym dniu wszelkie oszustwa zostaną obnażone. Do tego czasu wierzący powinni zachować czujność, opierać się na Piśmie Świętym i angażować się w szerzenie prawdy Ewangelii.